Zachęcamy teraz z księdzem biskupem Zbigniewem Kiernikowskim do wysłuchania rozmowy o czwartym darze, jaki ksiądz Franciszek Blachnicki odkrył w swoim życiu i który to dar przyjął. Nazwał go w swoim testamencie całkowitym darem z siebie. Dodaliśmy do tego tytułu jeszcze dopowiedzenie, że jest to owoc drogi oczyszczenia, którą ksiądz Franciszek Blachnicki przeżył, zwłaszcza w ostatnich latach swojego życia, kiedy był na emigracji w Carlsbergu, w Międzynarodowym Centrum Ewangelizacji Światło Życie, w ośrodku Marianum. I ten dar mówi o takich trudnych rzeczach, przed którymi ksiądz Blachnicki musiał stawać. Są to, powiedzielibyśmy, tak jak psychologowie, psychologia mówi o tym, że każdy człowiek musi zmierzyć się w swoim życiu i stanąć przed takimi czterema trudnymi, czy bardzo ważnymi dla jego życia, jego rozwoju rzeczami. Psychologia nazywa to pewnikami egzystencjalnymi. Więc i to jest śmierć, wolność, sens życia, czy szukanie tego sensu życia i samotność, przeżycie samotności. Wydaje się, że ten fragment testamentu księdza Blachnickiego, w którym pisze o tym czwartym darze, wszystko to w sobie mieści i zawiera. Ale jak powiedziałam, przejdziemy, zaprasza ksiądz biskup nas wszystkich do przejścia tej drogi oczyszczenia.
Tak. Tak jest zawsze.
I ksiądz Franciszek Blachnicki mówi o tym, że przeżywa na tej drodze oczyszczenia górę, to co wydarzyło się na górze Moria. Mówi o swojej godzinie Moria, którą musiał przeżyć, o tych wydarzeniach, które doświadczyli Izraelici na pustyni, zmierzając do Kanaanu przy źródłach Mara. I ten trzecie miejsce, druga góra, Nebo, na której został Mojżesz zatrzymany. I chyba tak samo ksiądz Blachnicki został zatrzymany.
Tak. Jeśli ja mogę wejść w temat od razu bezpośrednio, to najpierw dwa słowa na temat tego daru z siebie. Jaki jest sens tego daru z siebie? Mówię w tej chwili w sensie bardzo ogólnym, ponieważ człowiek jest pojęty przez Boga jako jego dar. Nie? Dar, w którym Bóg daje się człowiekowi, czyni go na swój obraz i podobieństwo. Czyli idąc teraz dalej, czy idąc konsekwentnie po tej linii, szczytem egzystencji ludzkiej będzie powrót, tak można powiedzieć, czyli zwrócenie się człowieka do Boga, żeby siebie Bogu oddawać, czynić dar z siebie. To jest takie ogólne stwierdzenie i dlatego Gdy popatrzymy na biblijne różne wyobrażenia, czy różne teksty, różne przesłania, to widzimy, jak stopniowo się kształtowało to przejście od składania Bogu różnych darów właśnie do daru z siebie samego. Nie? A to się dokonuje przez odpowiedź na Boże Słowo, czyli bycie do dyspozycji. Nie? To, co mamy w Psalmie 40. Nie? Nie chciałeś ofiar i całopaleń, lecz utworzyłeś mi ucho, dałeś mi ciało, abym ja szedł i pełnił Twoją wolę. Ta Twoja wola jest właśnie odbiciem się Bożej rzeczywistości we mnie i ja daję siebie. Nie? To jest takie, można powiedzieć, ogólne określenie tego daru. Nie? Tego. A teraz jeśli popatrzymy na poszczególne momenty właśnie po tych trzech wydarzeniach biblijnych, jakim jest Góra Moria, jakim są wody Mara i Góra Nebo, to możemy powiedzieć, że to są partykularne aspekty tego całego daru. Nie? I jeśli patrzymy na górę Moria, czyli ofiarę, którą ma złożyć Abraham ze swego syna, to to, co jest najbardziej istotne dla Abrahama, zostawiamy sam fakt materialności, tak można powiedzieć, złożenia z tego syna w ofierze. Nie? Czyli ten Abraham jest gotów nie tylko ofiarować coś wielkiego, coś, co otrzymał, ale złączyć z tym także, tak można powiedzieć, ryzyko samego siebie, to znaczy, bo on otrzymał w tym Izaaku obietnicę. W tym Izaaku ma być zrealizowane wszystko. Więc nie chodzi tylko o samego Izaaka jako Izaaka, tylko Izaaka jako tego, który jest gwarantem, tak można powiedzieć, materialnym przedmiotem, to oczywiście nie jest najlepsze słowo, ale myślę, że się rozumiemy, że dzięki niemu w tym właśnie ma się spełnić wszystko. I teraz ma złożyć ofiarę z tego, nie? Czy ma go złożyć w ofierze, czy jakby zaryzykować, że ta logika rozumienia, dotychczasowego rozumienia obecności Izaaka dla Abrahama się kończy i być może będzie inna lub nie będzie. Nie? Dlatego to jest zaryzykowanie siebie. Nie? Więc nie chodzi tylko o to, że złożenie w ofierze kogoś, nie? Czy tam czegoś, ale zaryzykowanie całej relacji z Bogiem, że ten Bóg w momencie, kiedy będzie stan totalnie krytyczny, zadziała, że będzie coś zupełnie nowego, że tam Bóg sprawi to, że będzie widział wszystko inaczej.
Tak, ksiądz Blachnicki w tym synu obietnicy Izaaku swoim widział to wszystko, co zostało mu podarowane w Carlsbergu. To miejsce, ośrodek Marianum, to centrum, które zaczął rozwijać, do którego przyjeżdżali Polacy mieszkający w zachodniej Europie. To też drukarnia Maksymilianum. I on właśnie mówi, że to wszystko tego swojego syna musi zostawić.
Tak jest.
Musi go oddać Panu Bogu i tak jak ksiądz biskup mówi, nie wie, co będzie dalej. I to były trudności takie egzystencjalne, brak pieniędzy na pracę apostolską, często na przeżycie, życie w całej diakonii w tym ośrodku. To też różne kredyty, które wziął na maszyny do drukarni, która była mu potrzebna, żeby produkować materiały do formacji ruchu w Polsce. To wszystko staje przed tym, co się rozwijało.
To można powiedzieć, ten Izaak rósł.
Tak, Izaak rósł.
Izaak rósł. I ksiądz Blachnicki wiązał z nim wierność Boga, to znaczy rozumiał jakoś, że tam będzie w tym jakieś rozwiązanie, że będzie się realizować ta obietnica. Nie? I teraz jeśli widzi, że tam przeżywa w tym kryzys, nie? To jest właśnie ta droga, jakby powiedzieć, z tym Izaakiem na górę Moria i teraz, czy mam go ratować? Szukać za wszelką cenę tego, żeby ten Izaak dzięki moim wysiłkom nie został ofiarowany, czy też zacząć mówić, a może to jest właśnie szczególny moment, że ja na ile widziałem te materialne aspekty, nie, jako sposób realizacji obietnicy, którą w takiej czy innej formie uwierzyłem wcześniej, za nią szedłem i tak dalej, być może trzeba zaryzykować, żeby powiedzieć, ja w tej chwili też nie widzę, ale Bóg będzie widział. I zgodzić się na to, że ten Izaak, te wszystkie urządzenia i ta cała rzeczywistość, jaką miał do dyspozycji, może zostać złożona w ofierze. Ale to nie chodzi tylko o to, że to zostanie złożone w ofierze, tylko ja ryzykuję siebie. Tak jak mówiłem poprzednio z Abrahamem. Czy ten Bóg będzie nadal wierny, jeśli mi się rozleci, tak przepraszam, to, co mi się wydawało, że będzie konstrukcją, która będzie na jego chwałę.
Że jakby ksiądz biskup wydobył z tego, z czego ksiądz Blachnicki, z czego Abraham musiał zostać oczyszczony.
No, Właśnie z tego, że ja przy pomocy Pana Boga, czy dzięki inspiracji Pana Boga będę konstruował, nie?
W tym wydarzeniu Moria.
Bo Abraham zrodził tego Izaaka, nie? I go uczynił swoim, nie? Chciał go mieć w jak najlepszej wierze i tak dalej, jako swego potomka, nie? I trzeba było, żeby tutaj w tym, co jest najbardziej istotne, nie? W tej realizacji, zostać dotknięty, a może trzeba, żeby to było inaczej. Czyli to jest ofiara całkowita z moich projekcji związanych z tym, jak ja do tego czasu rozumiałem i jak ewentualnie inni rozumieli tę obietnicę. Nie? Czy dotyka samej istoty mojej relacji co do wierności Pana Boga.
Ksiądz Blachnicki przeżywa tą swoją godzinę Moria jako właśnie dar łaski od Pana. Tak ją rozumie, że doświadcza bliskości Pana Boga w tych...
Tak.
Jak to możliwe, że w tak trudnych momentach można, kiedy trzeba złożyć ofiarę z siebie, jakby zrezygnować z tego syna obietnicy, jak można przeżywać w tym taki czas łaski, coś pozytywnego.
Łaskę, tak jest.
Mhm.
To są właśnie te momenty, w których człowiek, godząc się na to, że coś może się stać inaczej, nie, niż oczekiwał, mówi tak i dostrzega, że to jest właśnie to. Ja nie wiem, jak to inaczej wyrazić. Nie? I że to, gdyby tego nie było, tego wyzwania, nie? Tego jakiegoś wezwania do ofiary, tego jakiegoś po ludzku patrząc nieszczęścia, to ja bym pewnych rzeczy nie zobaczył. Ja ex post mogę powiedzieć, że to wydarzenie, nie? Te okoliczności, nie? Były czasem łaski. Bez tych okoliczności, bez tego wydarzenia, nigdy bym tej łaski nie poznał. Nigdy bym do niej nie doszedł, nigdy bym się na nim nie otworzył. Nie? Ja tego nie mogę zaplanować. Tylko
Czyli można też powiedzieć, nie wszedłbym w szczególną relację z Panem Bogiem.
tak jest, no, z Panem Bogiem, nie? Bo właśnie niczego nie było, tylko był tam Pan Bóg, nie? Wszystko mi zostało zabrane, nie? Wszystko runęło. To jest też w pewnym sensie, tak można powiedzieć ogólnie mówiąc, doświadczenie Hioba, nie? Wszystko runęło, ale tam był Pan. I to jest łaska. I wtedy się realizuje to, że takie doświadczenie obecności Boga w tym, co się wydaje Jego nieobecnością, jest, jak to Psalm 4 mówi, bogatsze niż obfite zbiory pszenicy, wina i tak dalej, nie? I bogate spichlerze i bogate kierdle owiec. Nie? Bo tam Pan był.
Mhm.
Ja bym tego Pana nie zobaczył, gdybym nie wszedł w tę sytuację nicości, nie? Tej sytuację braku, sytuację niemocy.
Ksiądz Blachnicki jeszcze przeżywając tą trudną rzeczywistość kalsberską, mówi też o tym, że Pan Bóg jakby narusza jego fundamenty życiowe, egzystencjalne, jakby trzęsie nimi po to, żeby może zbudować, postawić go na innym właśnie fundamencie, tak jak ksiądz biskup też mówił, ale mówi, że w tą jego zbolałą egzystencję wkłada krzyż, po to, żeby ją zmienić, żeby z tego, co jest bez <clears throat> życia, dać, żeby w to włożyć w życie, żeby dać życie.
Tak.
I tu jest nawiązanie do tych źródeł Mara, do których Izraelici doszli po 3 dniach wędrówki w stronę Kanaanu i zobaczyli, że wody są gorzkie, nie dają życia im, nie mogą się ich napić, a byli spragnieni.
Tak.
Mojżesz otrzymał polecenie od Pana Boga, żeby wrzucić do tej wody krzyż.
Krzyż. Tak. Drewno. Drewno.
Tak, już tak <laughs> przechodząc tak dalej w rozumieniu.
Tak. Ale to jest symbol krzyża, tak jest.
No właśnie, jeżeli przeżywa ksiądz Blachnicki tą swoją egzystencję jako pewną gorzkość, jako zatrzęsienie jego fundamentami, to czemu mówi o tym, że krzyż zmienia wszystko?
To jest, tak, to jest cała logika. Ja się tutaj posługuję w takich okolicznościach, niekiedy takie czy podobne pytania mi są stawiane, tym pięknym sformułowaniem z Raju Utraconego Johna Miltona, kiedy wąż, czyli szatan, zły duch, patrzy na Adama i Ewę, że oni jeszcze, to jest przed grzechem, że oni tak wspólnie dobrze żyją, taka jest wspólnota, komunia, taka piękne to wszystko jest i są wypowiedziane takie słowa.
Grzechem.
O, piękne fundamenty. Będę miał na czym budować ich ruinę.
Ruinę.
Powtarzam jeszcze, będę miał na czym budować ich ruinę. I to się stało, bo jeśli ktoś uwierzy, tak można powiedzieć, w słodkość, to odnoszę się, wody, która musi być słodka, nie?
Do wód.
I chce mieć ją słodką, tak jak można na swój sposób, nie? Jeśli człowiek uwierzy, że on jest ważny, nie? To już zaczyna działać szatan, buduje jego ruinę, bo go odrywa od właściwego źródła tej słodkości, tej słodyczy, nie? Tego daru życia. I dlatego idąc po tej linii, rozwijam ten obraz tej gorzkiej wody zmienionej przez obecność krzyża i tutaj ubogacam to tym obrazem właśnie, tego u Johna Miltona nie ma, ale to już dopowiadam, Tak jak tej ruiny, która powstała przez pokusę, nie, przez przyzwolenie na pokusę, przez grzech Adama i Ewy, bo ich jedność została zniszczona, ludzie próbują na różne sposoby zabudować, zorganizować i tak dalej. I to też wychodzi, bo każdy robi to po swojemu. Nie? I mamy spotęgowanie się wszelkiego rodzaju ruin, czy odnowy ruin, ale to nadal jest ruina, bo nie ma jedności. To jest też, można powiedzieć, wieża Babel. Nie? Natomiast jeśli my wykorzystamy ten obraz, nie? Tę ruinę, nie? Ten zwały gruzu, nie? I w to wkładamy rzeczywistość krzyża, która nie jest organizującą sposób tego, jakby powiedzieć, zbliżania się, tylko pokazuje, że trzeba innego pryncypium, innej zasady tej jedności, nie? Tego wprowadzenia w słodycz, nie? W to, czym jest prawdziwe życie. Nie? I tam on oddaje życie. Będę wywyższony i pociągnę wszystkich ku sobie. Nie?
Przy tej tajemnicy źródeł Mara ksiądz Blachnicki mocno przywołuje Niepokalaną. Mówi, że ona jest tą, która stoi przy tej przemianie, która się w człowieku dokonuje. I mówi o Niepokalanej, która stoi obok niego i jest matką takiej przemiany. Dlaczego? Co się w życiu Maryi działo, że może być taką patronką przemiany?
Najkrócej ja bym tak to ujął w ten sposób, nie? Że Maria jako niepokalanie poczęta, czy nie mająca właściwie żadnej własnej koncepcji, będąca gotową na wszystko, do tego została uzdolniona. Nie? I ona zostaje wstawiona, nie? Ona jest między ludźmi, ona jest stworzeniem, ona jest jedną z nas, nie? I ma służyć, nie? Jako, możemy to nazwać, narzędzie, naczynie, jak chcemy to nazwać, nie? Gdzie się ma dokonać ta przemiana. Ona jest z tego wyjęta, z tej gorzkości, bo ma w sobie gotowość oddania się całkowite. Nie ma u niej tej ruiny, ale ona zostaje jakby wyposażona czy wypożyczona do tego, nie? Żeby ta przemiana się mogła dokonać. I to, co ona mówi, niech mi się stanie, to jest nic innego jak zgoda na tę przemianę. Bo to nie chodzi o to, żeby urodziła Jezusa jako dziecko i potem miała syna i cieszyła się swoim macierzyństwem i tak dalej, tylko niech mi się stanie, że ja pocznę syna który będzie tym drewnem wrzuconym i wrzucanym w gorzkość ludzkiej egzystencji.
Macierzyństwem.
I dlatego przy tym, jak mówimy o ofiarowaniu, nie? 2 lutego święto, które obchodzimy, nie? Przedstawieniu Jezusa w świątyni, jest mowa o tym, że Twoją duszę przeniknie miecz, po to, żeby wyszły na jaw zamysły ludzi, bo on jest przeznaczony na upadek i na powstanie wielu. Maryja jest towarzyszącą, jest tą niewiastą, tu by można snuć cały szereg obrazów o rodzeniu, nie? O macierzyństwie, gdzie się rodzi ta przedziwna tajemnica właśnie przemiany. Bo Jezus jest tym, który par excellence, nie? W sposób najdoskonalszy, najpełniejszy przeżywa przemianę, mając ludzką naturę, całkowicie naszą, poddaną cierpieniu i jednocześnie będąc tym, który w tej ludzkiej naturze, przyjmując to wszystko, to cierpienie, objawia zupełnie tę nowość. Nie? Maria temu towarzyszy, nie? Aż po krzyż. Nie? Dlatego i Maria jest, jakby powiedzieć, z natury swego powołania, z natury swego stworzenia jako niepokalana, jest, w cudzysłowie mówię, przeznaczona, żeby być przy wodach Mara, żeby być <clears throat> w tej tajemnicy, żeby rodzić tego Jezusa w tej gorzkości. I dlatego wszystko to, co dotyczy życia Maryi, nie? Począwszy od Betlejem, prześladowanie tam przez Heroda i tyle różnych trudnych momentów, aż po krzyż, to jest wszystko to, żeby był ktoś, kto jest łonem, tak można powiedzieć, tej przemiany, tej gorzkości, dzięki oczywiście działaniu Jezusa Chrystusa, dzięki Jemu krzyżowi, w to, że ta woda jest pitna, nie? Że jest sens życia, że to daje życie, nie?
Daje życie. Mhm.
Że można z tego korzystać, nie? Z tego krzyża. Ona jako człowiek stoi przy tym, ale człowiek, który nie ucieka od tego, nie? Nie próbuje tego zmienić, tylko pozwala na to, żeby ten miecz przeniknął jej serce, bo to jest właśnie ta tajemnica.
Można powiedzieć, że wchodzi w każdą sytuację,
Tak.
o której mogła myśleć i spodziewać się czegoś innego, a musiała wejść w to, co było po prostu.
Tak jest. To, co było, wychodzi i staje się narzędziem, nie? Staje się matką, nie? Bo to, <laughs> można powiedzieć, ona zrodziła Jezusa jeden raz, nie? Ale ona rodzi wszystkie te sytuacje, kiedy ci, którzy w Jezusa uwierzą, idą za Nim i wchodzą w tę rzeczywistość gorzkości i mówią, jest możliwe, nie? Czy jest możliwe? Jest możliwe, żeby to była woda słodka, nie? Żeby ta ruina stała się rzeczywistą budowlą, nie? Ciała Jezusa Chrystusa. Nie? I Maryja tym jest matką tego.
Zróbcie wszystko, co wam powie.
Tak jest. To wszystkie te, gdybyśmy tak patrzyli, to w wielu, wielu tych wydarzeniach, które mamy w Ewangelii, to możemy to dostrzec. Nie?
Tak.
Ona jest matką, nie, par excellence postawioną, żeby ten proces się dokonywał.
Źródła Mara są na początku drogi Izraelitów do ziemi Kanaan, do ziemi obiecanej. Góra Nebo jest końcowym etapem drogi dla Mojżesza, bo nie dla Izraelitów, ale dla Mojżesza.
Tak.
Tam został zatrzymany. Ksiądz Blachnicki też doświadcza tego zatrzymania, nawet wkłada słowa w usta Pana Boga. Mówi, tam nie wejdziesz, tego nie zobaczysz, zostaniesz tutaj, czyli na górze. Nie wejdziesz, nie zobaczysz tego, co może się rozwinąć w tym miejscu z woli Boga.
Co się wydawało, że powinno być, dlaczego pracowałem i tak dalej.
Tak, tak. Został zatrzymany. Co się ma dokonać w człowieku, w takim, który zostaje w takim momencie życia, w takim miejscu zatrzymany? Ksiądz Blachnicki bardzo mocno przeżywał, zwłaszcza w sensie duchowym, w przeżyciach, doświadczeniach duchowych, to, że została mu zabrana moc przekazywania charyzmatu. Mówił o tym w pamiętniku, że on wie, ma ideę charyzmatu, wie, jak to powinno się rozwijać, do czego dążyć, ale nie ma mocy przekazu tego charyzmatu, że mają inni, wręcz nawet mówi, że nie ma tego nikt i on zwłaszcza, ale on tego nie ma, mają inni moc przekazu charyzmatu. To dla kogoś, kto jest twórcą ruchu, komu został ten charyzmat dany, nagle zostaje zabrany, można powiedzieć tak jak syn obietnicy, i zostaje zatrzymany w tym.
Tak jest. To jest, można powiedzieć, jeden z najwyższych czy najwyższy stopień oczyszczenia. Bo wydawało się, że wszystko tak pójdzie, żeby to stało się. Właśnie ten charyzmat przybierze ciało, nie? Ten charyzmat stanie się, ten ruch się rozwinie i tak dalej, nie? Ale widocznie, tak możemy powiedzieć, w planach Pana Boga nie chodzi o to tylko, żeby charyzmat jako taki się rozwinął, tak jak człowiek myślał, że się powinien rozwinąć, tylko ten charyzmat polega na tym, że ten, który jest obdarzony tym charyzmatem, przeżywa tak wielkie oczyszczenie od siebie, od tego swojego planu, że mówi, Pan Bóg skoro coś zaczął, To On to doprowadzi do końca. Ja nie wiem, kim się dalej posłuży, jak to będzie. To nie jest w mojej mocy. Ja widzę, że to nie jest, nie jestem ja, żeby zbierać owoce, nie? Ja siałem, nie? Otrzymałem ten charyzmat, tym charyzmatem żyłem, ten charyzmat przekazywałem, nie? Formowałem tych, którzy byli obok mnie, żeby tym charyzmatem żyli i tak dalej, nie? Ale teraz, żebym ja sam zaczął rozumieć do końca ten charyzmat, że to nie jest mój wytwór, nie?
Nie jestem jego właścicielem też.
Że nie jestem ja jego właścicielem, że ja nie mam nad nim władzy, to właśnie potrzebne jest, tak możemy powiedzieć, nie? To oczyszczenie. Ty nie wejdziesz tam, ty nie zobaczysz, ty nie będziesz zbierał plonu. No co później? Jeden sieje, inni zbiera, nie?
W tych doświadczeniach, przez które przeszedł ksiądz Blachnicki i to w jaki sposób przeszedł, no zostawił nam, spadkobiercom czy uczestnikom charyzmatu Światło-Życie, ogromne bogactwo, ogromny dar. My też możemy w taki sposób przeżywać swoje życie. Pokazał jakąś drogę wchodzenia w rzeczywistość, w której żyjemy.
Tak. Tylko nie próbujmy naśladować, to znaczy małpować księdza Blachnickiego, bo czasy takie, jakie on przeżywał, czy w czasie wojny, czy komunistycznych i tak dalej, one nie powtórzą się tak samo, tylko chodzi o to, żebyśmy chwycili jego ducha, byli otwarci na charyzmat, na to, co Pan Bóg inspiruje.
Tak. Tak.
I tak jak On, byli gotowi mówić, tak, niech się stanie, jestem gotów, nie? A jak teraz to będzie, w jakiej formie to będzie, nie? To my tego nie wiemy, nie? Chodzi tylko o tego ducha, nie? I tutaj, ja myślę, Instytut ma szczególną rolę, żeby wypraszać, to znaczy wypraszać, no, tworzyć atmosferę, w której ten charyzmat jest najbardziej strzeżony, nie? To tak jak poczęte dziecko, nie? Żeby nie doszło do zagubienia tego, co jest istotne, nie? Wy jesteście takimi konsekrowanymi, nie? Naczyniami, którzy przy wodzie Mara, nie? Bo czasem prawdopodobnie dotykają was też takie czy inne gorzkości i to musicie patrzeć na to jako na szczególną okazję, wyzwanie do tego, żeby to się stawało, żeby ten charyzmat się ukazywał.
Tak.
Ja mówię nie tylko wy, cała rzeczywistość ruchu i w ogóle cała rzeczywistość Kościoła, bo to dziś to jest wyzwanie dla Kościoła.
Tak.
Ksiądz Blachnicki Zrobił bardzo wielki wkład w Kościół. Nie? On ten wkład, który do tego czasu, jakby można powiedzieć, jest jakoś uchwytny, on nie jest jeszcze całkowicie rozwinięty, tak mamy nadzieję. To jest bardzo ważne, żeby ten jego charyzmat był nadal rozwijany we właściwy sposób w zmieniających się okolicznościach. Nie? Stale ten sam charyzmat. Nie? I to, o czym tutaj rozmawialiśmy, myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne w tych trzech etapach i zmierzających do tego całkowitego daru siebie, nie? Do tego amen.
Każdy z nas i też pewne społeczności, pewne wspólnoty żyjące tym charyzmatem mogą odkrywać swoją godzinę Moria.
Mogą i powinny.
Tak, swoją godzinę Moria, swoje miejsce przy źródle Mara i to zatrzymanie na górze Nebo, które jest potrzebne.
I tego życzymy sobie nawzajem, nie?
Właśnie.
Patrząc na księdza Blachnickiego, życzymy, żeby ta jego rzeczywistość nie traciła na jakości. Bo nie jest najważniejsze, żeby to się rozwijało w sposób zewnętrzny. To oczywiście będą różne momenty, nie? Ale najważniejsze, żeby nie tracić jakości tego charyzmatu, tego, co jest specyficzne w jego powołaniu i umieć przetransportować, nie? Przenieść ten charyzmat w zmieniające się okoliczności, które dzisiaj tak są mocno, mocno wyzywające, nie? Mocno proszące o pewne sposoby bycia, nie? Sposoby organizowania całego życia. Nie?
Dziękujemy za to spotkanie z księdzem Franciszkiem Blachnickim, za to przechodzenie z nim przez Moria, Mara i Nebo. Zachęcamy do zgłębiania tych tajemnic, które mogą stać się też tajemnicami i rzeczywistością w naszym życiu. Zachęcamy jeszcze do wysłuchania świadectw, które po tym spotkaniu, po tej rozmowie nastąpią i do zakończenia tego całodziennego spotkania z ojcem Franciszkiem. Dziękujemy.